Witajcie w sportowym wyzwaniu Chrumasa, organizowanym w ramach programu dla szkół.
Dzisiaj odbywa się wielki finał sportowego wyzwania Chrumasa, gdzie dzieci miały za zadanie przygotować krótkie filmiki pokazujące, jak łączą aktywność sportową ze zdrowym odżywianiem. Będą oczywiście nagrody, wielki trening z mistrzami olimpijskimi. Bardzo uatrakcyjnia ten program i mam nadzieję, że oni jako ambasadorowie przekonają jeszcze bardziej dzieci do zdrowego odżywiania.
Jednym z elementów promocji programu dla szkół są takie wydarzenia jak dzisiaj, czyli sportowe wyzwanie Chrumasa, bo wiadomo, zdrowa dieta, zdrowe dzieci to także aktywność fizyczna.
Niesamowite emocje, dzieciaki, pełne zaangażowanie, ogromna energia nie do spożycia, więc widać, że na pewno stosowały się do zaleceń programu dla szkół. Sport i dobre żywienie to przepis na szczęście i sprawne życie.
Dzisiaj mamy ogrom pracy, ogrom zabawy i mam nadzieję, że te uśmiechy, które są dzisiaj i towarzyszą na sali, pozostaną na dłużej. Taka nauka przez zabawę pozostaje z młodymi ludźmi na dłużej.
Finał konkursu Wyzwanie Chrumasa e, rzeczywiście okazał się fantastycznym dniem. Dzieciaki miały okazję potrenować wiele różnych dyscyplin sportowych, spędzić ten dzień aktywnie, ale także spróbować dobrych, zdrowych przekąsek i posiłków, czyli wszystko to, czego dzieci tak naprawdę dzisiaj potrzebują.
Bawimy się wspaniale. Przyjechali do nas już wybitni sportowcy, finaliści wyzwania Chrumasa, a więc to jest mocna ekipa. Muszę przyznać, że jak na taką dużą zbieraninę dzieciaków z całej Polski, to naprawdę fantastyczne nam się tutaj towarzystwo trafiło.
Skaczę na skakance i uczę dzieci skakać na skakance. Dzieciaki super sobie radzą. Myślę, że ta koordynacja i zwinność jest tutaj na tym poziomie naprawdę bardzo dobrym.
W sumie to wszystko było bardzo fajne. Wygrałam dzisiaj zawody skakania na skakance. Ogólnie jest fajnie.
Było śmiesznie no i fajnie. Najbardziej mi się podoba chyba to judo.
Najbardziej dzisiaj podobały wyścigi.
Najbardziej podobało mi się strzelanie, bo było ciekawe.
Chyba strzelanie i judo. Fajnie było.
Śniło mi się dzisiaj, że po prostu wygramy. Obudziłam się, wyszłam do autokaru i mówię, słuchajcie, wygramy dzisiaj. Jak to możliwe? Zobaczycie, śniło mi się. Ja jestem po prostu przeszczęśliwa. Dziękujemy i naprawdę dziękuję.
Ekscytacja na pewno.
Czuliśmy w głębi serca, że złoto należy do nas.
Dzieciaki szczęśliwe, nic więcej nie trzeba dodawać.
Cieszę się, że wygraliśmy i była to fajna zabawa. Jestem dumna i szczęśliwa z tego, że wygraliśmy.
Do zobaczenia w sportowym wyzwaniu Chrumasa. Pamiętajcie, szkolna przerwa śniadaniowa, mleczna z warzyw, owocowa.